No z mefedronem tak miałem 21 lat, jak weszły te sklepy z dopalaczami.
Mhm.
No i to też pracowałem. Przeważnie w weekendy ten mefedron się zdarzał. Na początku, później już w tygodniu w pracy. Też pracę zawalałem przez to i relacje tam w domu i z dziewczyną tak samo. Z tego, że nie radzę z tym ćpaniem tak naprawdę, bo dużo osób we mnie wierzyło, tam jakieś dużo obietnic dałem, co nie dotrzymałem. No i że nie daję rady, no już. Próbowałem 10 razy, za każdym razem było mi coraz ciężej. No ale w końcu tu przyjechałem, tak?
Mhm.
I czuję się tutaj potrzebny, tak? A na zewnątrz się nie czułem potrzebny przed przyjazdem.
Mhm. Mhm. W ogóle nigdy?
Nie.
Cześć, jestem Mestosław, jestem obecnie w ośrodku Monar Wyszków, gdzie specjalnie dla Was nagrywam rozmowy z osobami, które zdecydowały się na 12-miesięczną terapię leczenia od substancji psychoaktywnych. No i tutaj oczywiście na wstępie bardzo serdecznie chciałem podziękować wszystkim moim osobom wspierającym, które wspierają mnie na YouTubie, na Patronite. To dzięki Wam takie moje wyjazdy są możliwe i takie odcinki. Zanim zaczniemy, mam dla Was bardzo ważną informację. Trwa właśnie ogólnopolskie badanie nałogów zainicjowane przez psychologów z Polskiej Akademii Nauk. Jest to już druga edycja. Przy poprzedniej edycji 3 lata temu było nas ponad 17 tysięcy osób. Obecnie mamy prawie 15 tysięcy. Cieszę się z tego, no bo mam przyjemność pracować przy tym projekcie i chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić, żebyście wzięli udział, bo jestem pewien, że mamy szansę na pobicie rekordu, ale najważniejsza sprawa. Żeby dołączyć, wystarczy pobrać aplikację Nałogometr, która jest aplikacją darmową i która da Wam specjalne narzędzia do tego, żeby lepiej walczyć ze swoim uzależnieniem i lepiej poznać siebie. Ta aplikacja, tak jak powiedziałem, jest w pełni bezpłatna. Wszystko macie w przypiętym komentarzu, więc życzę Wam powodzenia w walce z nałogami. No i mam nadzieję, że pomożecie polskim naukowcom, ale co najważniejsze, pomożecie sobie. A moim dzisiejszym gościem jest Łukasz. Cześć Łukasz.
Cześć.
Cześć Łukasz. Bardzo Ci dziękuję, że zdecydowałeś się na tą rozmowę i że chcesz się podzielić z nami swoją historią. I zacznijmy od podstawowego pytania, dla mnie najważniejszego. Jak u ciebie zaczęła się relacja z substancjami psychoaktywnymi? Czego używałeś na początku i w jakim wieku?
Znaczy, zaczęło się w wieku 18 lat. Zaczęło się od ekstazy, dyskoteki. I no głównie to.
Mhm.
Później dopiero były te dopalacze, jak weszły, to no to już jak weszły dopalacze, to już był mefedron do końca, od początku.
Mhm. Mhm. A ten pierwszy kontakt twój był intencjonalny, przypadkowy?
Weekendowy tak, to była dyskoteka weekend.
Mhm. Mhm. I jak wtedy się z tym czułeś?
No wtedy dobrze, no.
Mhm.
Zawsze miałem jakąś taką nieśmiałość, ale to po prostu mi tak pomagało, tak?
Aha. Mhm. Ale stosowałeś to co weekend, raz na miesiąc, co kwartał, jak to szło?
Co 2 tygodnie można powiedzieć.
Okej, okej. No i dobrze. I jak miałeś to ekstazy, MDMA zapewne, jak szybko zacząłeś korzystać z mefedronu i jak ta relacja z mefedronem się układała?
No z mefedronem tak miałem 21 lat, jak weszły te sklepy z dopalaczami.
Mhm.
No i to też pracowałem. Przeważnie w weekendy ten mefedron się zdarzał. Na początku, później już w tygodniu w pracy. Też w pracy zawalałem przez to i relacje tam w domu i z dziewczyną tak samo.
Mhm. Jakbyś mógł bardziej opisać, co czułeś wtedy, jak to wyglądało, jak to w ogóle u ciebie wszystko się układało, no bo to trwało na pewno troszkę.
No na początku to bawiło, była zabawa, jakieś fajne uczucie. Później dopiero jak przyszły skutki tego mojego zażywania, to do mnie wszystko zaczęło docierać, tylko już było za późno. Bo się relacje z dziewczyną też zepsuły, w pracy jakoś i
Mhm. A te skutki, jakie to były najważniejsze właśnie popsucie relacji?
rozstałem się z dziewczyną, z pierwszą miłością, można powiedzieć.
Mhm. A ona była osobą, która używała czegoś?
Nie, nie, to była bardzo dobra dziewczyna po prostu, a ja się zbyt pewny siebie poczułem chyba i to 4 lata, 5 lat trwało i pod koniec już tak mi się rozpadł.
Nie. Mhm. Mhm. Ona wiedziała w ogóle, że korzystałeś?
Nie.
Nie.
Dopiero później powiedziałem.
Mhm. A jak to ukrywałeś?
Ja pracowałem dużo w delegacjach, widywaliśmy się w weekend. <clears throat> Czasem nawet jak byłem w domu, to mówiłem, że jestem zmęczony, nie przyjeżdżałem, a to był powód, żeby się naćpać.
Mhm.
<clears throat> Nie zaniedbałem tą relację.
Mhm. A były jakieś takie sytuacje, że było bardzo blisko, żeby odkryła?
Coś tam podejrzewała, no ale nigdy tak nie rozmawialiśmy na ten temat.
Mhm. Mhm. Ale pewnie było to tak, że powodowało to też takie odsunięcie się was, prawda? Bo ty miałeś swoje sekrety, jakiś miałeś może niepokój też związany, czy to odkryje, więc gdzieś...
Tak się... Tak. Tak. No i sama też powiedziała, że się oddalamy od siebie i ja mimo tego dalej ćpałem.
Mhm.
No i się rozpadł.
Mhm. A jak korzystałeś z substancji, to co, to była jakaś grupa znajomych, ta sama zawsze, czy przypadkowi ludzie?
Tak, koledzy.
Mhm. I jak to wspominasz? W sensie, czy w tamtym czasie, jak to wszystko się wydarzało, czy byłeś takim rauszu, że w sensie, że wszystko jest fajnie, czy raczej było tak, że czułeś, że jest źle, ale żeby było lepiej, korzystałeś z substancji i wtedy było przez jakiś czas dobrze?
Czyż byłem tak wkręcony, że Może chwilę było lepiej, a potem było źle i miałem moralniaka tego. Tam zdarzało się, że i 3 tygodnie nie ćpałem, ale moralniak wracał.
Mhm. Mhm. Czyli raczej nie miałeś takich dłuższych przerw, tylko...
No takie 2-3 tygodnie moralniak wracał i to moralniak mnie męczył i znowu było ćpanie.
Mhm. Mhm.
Nie dawałem z tym rady i widziałem, że wszystko psuje. No i się zepsuło. No.
A to było jeszcze w czasach, jak można było to w sklepach kupić? Tak, ten...
Tak. Tak, a później już nie było w sklepach, można było już inaczej i
Mhm.
też nie odpuściłem.
Mhm. A czy twoja rodzina o tym wiedziała i bliscy? I...
Wiedziała, wszyscy w domu wiedzieli.
Aha, i jak na to reagowali?
No tak naprawdę nikt tam nigdy nie chciał mi pomóc, nie zapytał się, czy potrzebuję pomocy, zawsze tam jakoś mnie... No widzieli, że jestem naćpany, jakieś tam uwagę zwracali, ale nigdy to nikt nie postanowił, żeby coś ze mną porozmawiać na ten temat.
Mhm.
Mama to we mnie wierzyła chyba, bo... No i dlatego tu jestem, że we mnie wierzyła, nigdy mi uwagi nie zwracała. Dlatego tu przyjechałem, no jestem jej winny, żeby dać radę.
Mhm. A to ona cię zmotywowała do przyjazdu, czy sam siebie?
Nie, sam.
Mhm. A dlaczego?
Okej, sobie postanowiłem, że do 30 roku życia się ogarnę, a już wybiły 32 lata. No i już nie dawałem sobie rady, musiałem przyjechać tak. Kiedyś chciałem już 3 lata temu tutaj być, ale mi dziewczyna już druga powiedziała, że mnie zostawi, jak przyjadę i dlatego nie przyjechałem wcześniej też.
Mhm. A dlaczego powiedziała, że cię zostawi, jak przyjedziesz?
No nie wiem, może egoistycznie trochę myślała. No.
Mhm.
Byliśmy tam jakoś związani blisko, bliskie relacje, zakochana była, ja też i to było na pewno ciężkie dla niej.
No tak, nie chciała, żebyś znikał z jej życia na rok.
Tak, tak.
No, rzeczywiście trudna decyzja, bo teoretycznie wiesz, że komuś to może pomóc, no a zarazem rzeczywiście przez rok dużo rzeczy może się wydarzyć.
No egoistycznie trochę też myślała.
Mhm.
Ja może też, ale to... Mi też jest ciężko tutaj. Jestem z dala od rodziny tutaj, od wszystkich znajomych, od niej. Ona dalej jest w domu, ma znajomych wszystkich, a ja jestem sam tutaj, tak.
Mhm. A jak długo już jesteś?
1,5 miesiąca.
Półtora miesiąca. To jak to się czujesz? Bo to jest względnie, no nie chciałbym powiedzieć, że krótko, bo półtora miesiąca to już jest długo, ale to jest tak jakby, wiesz, w skali 12 miesięcy jeszcze jest spora droga przed tobą, ale jesteś już po tym pierwszym etapie wstępu i jak to było u ciebie? Jak się czułeś, jak tu trafiłeś, jak się czujesz teraz?
Tutaj to pierwszego dnia to już się czułem, jakbym tutaj był od dawna. Jak w rodzinie.
Mhm.
Lepiej niż w rodzinie się czułem. Każdy jakoś mnie doceniał. Od razu dostałem tą funkcję tutaj garażowego, wszystko naprawiam. Kiedyś jak w domu coś naprawiałem, czy pomagałem, to myśleli inni, że mam jakąś korzyść z tego. No i po prostu no robię, bo lubię pomagać, no i czuję się tutaj potrzebny, tak?
Mhm. Mhm.
A na zewnątrz się nie czułem potrzebny przed przyjazdem.
Mhm. W ogóle nigdy?
Nie.
No, a rzeczywiście, bo wiesz, bardzo fajne jest, że w ogóle ten garaż, jak nam pokazałeś, nie? Bo szukaliśmy miejsca, które byłoby blisko z tobą, no i nagle pytamy, co jest za drzwiami, i ja to <laughs> okazuje się, że twój garaż i w ogóle możemy teraz tu siedzieć, nie?
Tak.
I to jest tak, że fajnie, że są takie momenty, takie miejsca, gdzie ty możesz sobie być tu sobą, jeszcze robić coś fajnego dla innych, nie?
No obcy ludzie mnie docenili, bo na zewnątrz to już ja sam nie wiedziałem, że jestem coś warty, bo to każdy jakoś tak negatywnie się bardziej do mnie podchodził, że się popisuje jakoś czy coś, a tutaj obcy ludzie mnie poznali i, no i mnie szanują i doceniają to, co robię.
Mm.
I widzą, że mam pojęcie i to też mi pomaga, że jakoś swoją wartość ponieść.
A jak w ogóle podchodzisz do zasad panujących w Monarze? Bo to są zasady, prawda?
No staram się przestrzegać, no.
Mhm.
Zasady są ważne w życiu.
A czy coś jest trudnego szczególnie? Albo nie wiem, z czymś masz większy problem?
Z takimi nerwami innych,
Aha.
denerwują się o jakieś takie proste, proste rzeczy, gdzie tak naprawdę na wolności to będą nas dużo gorsze rzeczy czekały.
Mhm. Mhm. Czyli zaskakuje cię czasem, jak ludzie potrafią reagować na sytuację.
Tak. No z małych rzeczy robią mnie takie duże rzeczy i tylko szkoda nerwów.
Mhm.
To trzeba się tutaj przygotować, radzić z tymi nerwami, na większe nerwy, jak wyjdziemy, będziemy po terapii.
Mhm. A w trakcie jakby terapii, którą masz, nad czym najbardziej pracujesz u siebie? Co byś chciał w sobie wzmocnić, czego potrzebujesz?
Nad nerwami.
Mhm. I jak to robisz?
Przeważnie tutaj do garażu przychodzę i sobie coś dłubię.
Mhm, mhm. No.
To mnie odpręża. No czasem muszę się odciąć tam od takiej grupy ludzi.
Aha.
I tutaj jakoś mi to pomaga.
Masz miejsce tutaj sam dla siebie.
Tak.
A czy jest tak, że tu czasem w paru chłopaków przychodzicie, czy tam z dziewczynami? Nie, raczej sam jesteś sobie.
Nie. Nie, no jeszcze sam.
Jak coś robisz albo ktoś inny.
Tak. Czy też za długo nie mogę tu być, bo wtedy wychodzi, że się izoluję, tak?
Okej, bo nad tym byłem właśnie ciekawy, czy jest tak właśnie, że to może też pełnić rolę społeczną, czy raczej takiej samotni trochę. I rozumiem, że to jest limitowane wtedy, żeby nie było tak, że siedzisz 8 godzin każdego dnia tutaj.
Tak, no nie mogę długo. Tak. Tylko staram się na chwilę coś tam porobić. Zawsze jakieś zajęcie sobie znajdę.
Mhm.
Albo rower naprawiałem, albo odkurzacz.
Mhm. No dobra, ale zobacz, jak jesteś już tutaj ten półtora miesiąca, czy jak trafiłeś tutaj, świeżo przed przyjściem używałeś substancji? Jak to było u ciebie?
Używałem w sobotę, w niedzielę nie i w poniedziałek przyjechałem.
Okej, czyli tak zrobiłeś sobie ostatnie takie pożegnania.
Tak.
Czy było dla ciebie trudne, nie wiem, nawet fizycznie, psychicznie to, że nie masz tej substancji? Nie, nie.
Nie, to nie. Nie brakowało mi tego, nie brakuje.
Teraz się czuję dobrze, trochę fizycznie dochodzę do siebie, bo to jednak miało wpływ te ćpanie na organizm cały.
Mhm. Jak oceniasz właśnie ten wpływ?
No bardzo mnie zniszczyło na pewno, ale już nie jest najgorzej. No.
Mhm.
Zacząłem ćwiczyć już i na wadze przytyłem chyba z 5 kilo.
No, no.
Wracam do normy, no można powiedzieć.
No. <laughs> Wiesz, że to jest o tyle ważne, że rzeczywiście ile to trwało czasu?
No do 17 roku życia.
A masz teraz?
32.
32, no to będzie 14 lat. I to takiego dorosłego życia, większości życia, które się pamięta, więc te substancje gdzieś tam rzeczywiście są mocno zakorzenione. A czy to były takie u ciebie fale? Typu, że na przykład, nie wiem, 2 lata korzystałeś, potem rok nie. Czy raczej tak od tego 18 roku życia to było cały czas gdzieś w twoim życiu?
Znaczy, po rozstaniu z dziewczyną, jak miałem 25 lat, to był taki rok cugu.
Mhm.
Potem zaczęła się siłownia 2 lata.
Mhm.
To tam rzadko ćpałem.
No tak.
No i później poznałem dziewczynę drugą. No to zdarzało się no, raz na miesiąc, raz na 2 miesiące.
Okej. Czyli to nie było tak, że to było codziennie?
Nie.
Mhm.
Nie, ja cały czas z tym walczyłem tak naprawdę. To ja się nie cieszyłem. To się nie ćpa się, że się szczęśliwym, tylko jakiś smutek, tak?
Mhm. A skąd ten smutek się brał?
Z tego, że nie radzę sobie z tym ćpaniem tak naprawdę, bo dużo osób we mnie wierzyło, tam jakieś dużo obietnic dałem, co nie dotrzymałem. No i że nie daję rady, no już. Próbowałem 10 razy, za każdym razem było mi coraz ciężej. No ale w końcu tu przyjechałem, tak?
Mhm. A dlaczego akurat to miejsce?
Nie wiem, ogólnie to chyba przez filmik, jaki oglądam na YouTubie, właśnie tutaj z tym wcześniejszym nagraniem, z tym pobytem.
Mhm. Mhm. Z osób tutaj, które nagrywaliśmy.
Tak, tak. No i blisko tutaj mam, tutaj się urodziłem, w Wyszkowie tak naprawdę raz, teraz drugi raz się będę odradzał.
Wow! Nie, no to super, bo wiesz, jest tak, że rzeczywiście jest to dobrze oceniany monar. W sensie ja znam osoby, które go prowadzą, więc też cieszę się, że tutaj trafiłeś. I mam wrażenie zawsze, że to dobrze jest podjąć tą decyzję o terapii. Wiesz, nie ma co tu się zastanawiać, czy to wcześnie, czy późno, bo równie dobrze mógłbyś mieć 40 i nadal być jeszcze w tym co robiłeś.
Tak.
A jakie masz w takim razie jakby marzenia, perspektywy, cele, co cię tak najbardziej motywuje, żeby wytrwać tutaj te 12 miesięcy i dalej, wiesz?
Znaczy tutaj to ja jakoś tak z biegiem czasu się zrobiłem taki silny, bo kiedyś taki nie byłem. Wiem, że tutaj wytrzymam, wiem, po co przyszedłem i dlaczego.
Mhm.
I wiem, że dam radę. No i każdy we mnie wierzy, chociaż przed przyjazdem to znajomi mówili, że nie pojadę i dziewczyna tak samo.
Mhm.
Nie wierzyli.
Mhm.
Dopóki nie zadzwoniłem dzień wcześniej i nie powiedziałem, że jadę.
Mhm. Jak na to zareagowali?
No takie mieszane uczucia mieli, bo nie wierzyli trochę i trochę wierzyli. No ci, co mnie znali, to wierzyli, że dam radę, że przyjadę i to jest taki pierwszy krok.
Mhm.
Postanowiłem i chcę tego dotrzymać i
Wiesz, i to półtora miesiąca pokazuje już, że no dałeś radę, bo wiesz, jest tak, że są pewnie osoby, które wycofują się dość szybko.
No dałem, no.
Wydaje mi się w ogóle, że no, samo zdecydowanie się na 12-miesięczną terapię jest już takim wyzwaniem dla psychiki, nie? Że trzeba sobie powiedzieć, że tak, ja nie będę przez te 12 miesięcy korzystał z substancji, a docelowo przez całe życie, bo na tyle była jakby destrukcyjna dla mojego życia.
Tylko na początku zakładałem na 3 miesiące przyjazd, bo nie wiedziałem, jak ta terapia wygląda, że to jest stopniowo.
Mhm. Mhm.
No i się dowiedziałem, że to jest na 12 miesięcy, że to etapami jest. No i od razu postanowiłem, że do końca zostanę.
Mhm.
Jak zacząłem, to się nie poddam, bo też nie każdy tu wytrzymuje, bo już odjechało parę osób.
No.
No ja wiem od początku, że wytrzymam, to nie jest nic dla mnie jakiegoś ciężkiego, trudnego.
A jak społeczność podchodzi do tego, jak ktoś odchodzi? W sensie to jest jakieś pożegnanie, czy ktoś tak się pakuje i...
No próbuję namawiać, żeby ktoś nie wyjechał, ale to taka osoba to już ma, już nie dociera nic do niej, już jest w głowie tak, że wyjeżdża i żadne argumenty nie trafiają.
Mhm. No ja pamiętam, wiesz co, jak wtedy pierwszy raz przyjechaliśmy tutaj nagrywać filmy, akurat trafiliśmy na społeczność i na tej społeczności, czyli na takim zebraniu wszystkich osób, które są w ośrodku, jedna osoba zdecydowała się, że odchodzi i to było bardzo traumatyczne przeżycie, bo ona była 10 albo 11 miesięcy, jakoś bardzo długo, prawie że 2-3 tygodnie może zostały. I pamiętam, że parę osób było w szoku, bo jeżeli dobrze pamiętam, to wszyscy znajomi nie mogą później się kontaktować z tą osobą.
Nie.
Jest jakoś tak, że jest zakaz kontaktu. I wiesz, myślę, że dużo osób odebrało to personalnie, typu, że ej stary, my tu 12 miesięcy prawie byliśmy razem, a teraz ja nie będę mógł się z tobą kontaktować, bo nie chcesz wytrzymać 3 tygodni jeszcze.
No to też dziwne, że nie wytrzymał już na koniec.
I ten... Tak, wiesz co, tam różne kwestie rodzinne, też nie ma sensu tutaj tego rozpamiętywać, ale to też pokazuje, że to naprawdę każdy tydzień, każdy dzień jest w pewien sposób walką i do końca trzeba się mocno motywować i wiesz, później odpowiednio jakoś na to wpływać. No i pytanie jest takie właśnie, jak to jest u ciebie, bo każda historia jest inna, każdy człowiek jest inny i nad czym najbardziej musisz pracować, żeby do końca to doszło? Czy udało ci się już na terapii jakby odkryć, co jest takim twoim sekretem do sukcesu? Taką drogą, którą musisz jakby najbardziej wzmocnić.
Nie wiem, ja sobie tak zaplanowałem, jakoś mam taką wewnętrzną siłę. Ale też to, że ktoś skończył wcześniej, to nie znaczy, że to nie ma efektu, bo ostatnio kolega Grzesiek wyjechał, a był naszym wzorem, można powiedzieć.
Mhm. Oczywiście.
A wyjechał wcześniej, bo już rodzina, dzieci, ale postanowił, że będzie na taką terapię dochodzoną chodził po wyjściu z ośrodka.
Mhm. Tak.
Ale niektórzy w 6 miesiącach wyjeżdżają, bo po prostu mają głody albo leków nie chcą brać.
Mhm. Mhm.
I oni to wiedzą.
Mhm.
Tłumaczą się innymi rzeczami, ale to jest To jest tylko chodzi o głody, o narkotyki.
Mhm. No ale prawda też jest taka, że też rzeczywiście nie można każdego przypadku oceniać tak samo, bo może być tak, że ktoś wyjeżdża, bo tęskni za rodziną i w sensie może rzeczywiście nie będzie z niczego korzystał. Nie wiadomo, nie?
No tak.
To jest, każdy przypadek jest inny. A jak myślisz w ogóle, czy taka terapia jest lepsza niż terapia dochodzona? Dlaczego właśnie się zdecydowałeś na terapię stacjonarną?
No żeby nie mieć kontaktu z kolegami dawnymi. No kiedyś chodziłem na dochodzoną do Monaru na Chorzej w Warszawie.
Mhm. Mhm.
No ale to jest coś innego.
Czym to się różni, tak?
No już idzie na spotkanie z terapeutą, jest rozmowa, ale potem się wychodzi znowu w te bagno i no, niektórzy dają radę, jak mają silną głowę jakoś i cele.
Mhm.
Ale tutaj jest prościej po prostu.
Mhm.
Odizolowanym się jest od każdego, od tego zła i
Mhm. Mhm. A czym jest zło?
narkotyki, no i ludzie toksyczni, bo tak naprawdę to co trzecia osoba ta zażywa, tylko nie każda jest tego świadoma, że to jest problem.
Mhm. No tak, rzeczywiście. Osób używających substancji psychoaktywnych jest bardzo dużo. I tak naprawdę w każdej grupie społecznej to się znajdzie.
Tak.
Tutaj wiesz, też z innymi osobami, z którymi rozmawiałem, to że czasem nawet w bardzo dziwnym otoczeniu okazuje się, że ktoś na przykład wciąga, a oni spodziewali się, że w tym miejscu czegoś takiego nie będzie, nie? Więc tak, więc tego jest dość sporo.
No i nie widzą nic w tym złego.
I powiem ci szczerze, że jest tak, że bardzo się cieszę, że masz właśnie też taką swoją pasję, taką swoją rzecz, którą jesteś w stanie robić, która na pewno ci pomaga. Na pewno to, że zdecydowałeś się na tą terapię, jest też czymś bardzo pozytywnym. Ale jakbyś mógł jeszcze powiedzieć, jak wyglądało to twoje używanie, bo jestem tego jeszcze bardzo ciekawy w sensie, bo był ten mefedron, była amfetamina i było MDMA. I było coś jeszcze? Czy była marihuana?
Nie, to nigdy jakoś mnie nie ciągnęło. No może jakbym miałem 18 lat, to czasem na sen.
Dlaczego? Aha. Mhm.
Niektórzy pili piwo, a ja sobie czasem czy z kolegami, żeby się pośmiać, ale to nie wciągało mnie, nie traktowałem tego jako uzależnienie.
Mhm. A miałeś kontakt z papierosami, z alkoholem? Jak tutaj twoje relacje z tymi substancjami?
Tak, ja w wieku 30 lat zacząłem palić, 2 lata.
O, to niedawno.
Dziewczyna mi nauczyła. <laughs>
<laughs> Okej. To zaskakująco późno bym powiedział nawet, rzeczywiście. A nadal palisz?
Palę, ale starałem się rzucić. No tutaj powiedziałem sobie, że rzucę i rzucę tutaj.
Super. A z alkoholem?
Z alkoholem to nie miałem chyba problemów.
Okej.
Bo to było tylko zapijanie stanu tego narkotykowego, żeby zasnąć.
No dobrze, a jakbyś w takim razie, bo wydaje mi się, że dobrze zrozumiałem, że najdłużej amfetamina i mefedron.
Mefedron głównie najdłużej.
Mefedron. I jakbyś to ocenił, dlaczego akurat ten mefedron, a nie amfetamina, dlaczego, co było w nim takiego super?
Taka łatwość nawiązywania kontaktów z ludźmi. Ja kiedyś miałem problemy z tym.
Mhm.
A później już jak mefedron zniszczył mi zdrowie, to było ciężko w pracy i się chciało podgonić tą amfetaminą.
Mhm. Okej, czyli ona była tak, żeby później stymulować siebie, żeby być do pracy, do życia, do takich rzeczy.
Tak.
No to częsty przypadek, że to w tą stronę idzie, nie?
Mhm.
Że pracowo. A mefedron był taki bardziej rozrywkowy albo tak na co dzień? Jak to było?
Rozrywkowy, weekendowo przeważnie.
Rozrywkowy. Mhm. I to było w ciągach, tak od piątku do poniedziałku, czy...
Nie, weekendowo, bo ja pracowałem.
Mhm. Okej, czyli po prostu cały weekend, tak? No.
No czasem się zdarzało, nie no, ale no głównie weekendy.
Mhm. No to wiesz, to tak jak, nie wiem, dużo osób w Polsce, nie wiem, pije alkohol przez cały weekend, a później w tygodniu pracuje.
No i uważa, że nie jest alkoholikiem.
Tak, no.
A to już jest alkoholizm, tak.
Mm.
No można żyć na trzeźwo, no tutaj żyję na trzeźwo i jest wszystko fajnie, no. Wszystko zaczyna głowa odparowywać i inaczej wszystko widzę.
Mm. No. Ja, Łukasz, bardzo mocno trzymam kciuki, żeby to się wszystko układało, wiesz. Jest dobry początek, bo to jest to 1,5 miesiąca.
Mhm.
Widać, że tą motywację masz silną, nie? Że jak sobie coś postanowisz, to zrobisz. Fajnie, że masz to miejsce dla siebie, że idealnie tutaj znajdujesz. No ja mocno trzymam kciuki, żeby to dalej się układało. No i bardzo ci też serdecznie dziękuję za podzielenie się historią.
No będzie dowód, że słowa nie rzucam na wiatr, no dam radę i będę musiał tak już teraz.
No.
Znaczy chcę, no.
Często tak jest, że ja tak miałem na przykład przy rzucaniu papierosów, że publiczna deklaracja przed znajomymi czy przed innymi osobami działała na mnie bardzo pozytywnie, więc mam nadzieję, że ten film i to, że zdeklarowałeś się tu przed nami, przed innymi ludźmi, też bardzo pozytywnie na ciebie wpłynie.
Mhm.
Wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję też, że wyciągnęliście z tej historii coś dla siebie. No i oczywiście trzymajcie mocno kciuki za Łukasza. Napiszcie coś miłego w komentarzach. Jeżeli film się podobał, oczywiście to też łapka w górę. No i jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim moim patronom. Trzymajcie się mocno i dzięki wielkie jeszcze raz.
Dzięki.
Piona.